Uff, dawno tego nie robiłam, ale może być ciężko, zobaczymy. Wiktoria, bardzo podoba mi się Twój makijaż. Masz dzisiaj piękny makijaż, ładnie podkreślone kości policzkowe, e, ładne rzęski. No jest po prostu piękny. Twoje włosy również wyglądają na jakieś takie zdrowe i Twoja fryzura tak Ci mega pasuje, a ten zapach kokosa, o Boże, obłędny naprawdę. Mogłabym wąchać godzinami, jak te Twoje włosy pachną. Pamiętaj, że dasz radę, mimo że myślisz, że nie, to możesz wszystko, o czym pomyślisz i o czym zamarzysz. Ja będę trzymać tutaj za Ciebie kciuki, stać i trzymać kciuki i patrzeć na Ciebie od tyłu i wierzyć, że zrobisz to, co sobie dzisiaj zaplanujesz, co sobie zaplanujesz na kolejny miesiąc, na ten rok. Widzę w Twoich oczach dobro, widzę, że jesteś dobrym człowiekiem, życzliwym, pomocnym, że myślisz o innych, że myślisz e, o tym, żeby innym było po prostu też dobrze, nie tylko Tobie. Jesteś mega empatyczna, sympatyczna i po prostu no, masz dobre serducho. I, i mega to cenię i jestem dumna z tego, że jesteś taką właśnie osobą. Chcę Ci jeszcze powiedzieć, że jestem mega dumna z Twojej drogi na siłowni. Widzę Twój progres, widzę, jak Twoja sylwetka się zmienia, jest coraz to bardziej kobieca, piękna, zarysowana, Twoje mięśnie rosną. Nie przestawaj, nie poddawaj się, jedz te białko, bo dobrze Ci ono służy. Bierz tą kreatynę, to jest takie Twoje przypomnienie na dzisiaj. Nie zaprzepaść tego i no jestem dumna. Brawo. Dobra, a teraz zasługujesz na pyszne śniadanko, jakie sobie wymarzyłaś od rana i wypicie kawki. Zasługujesz na wypicie kawki ze śmietanką, bo ja wiem, że Ty tak lubisz, że Ty tak lubisz zacząć dzień, więc idź, zrób sobie tą kawusię, zrób sobie te śniadanko, zjedz, później idź na spacer i będziesz miała fajny dzień. Ja Ci tego życzę z całego serca, żeby ten dzień był fajny, żebyś spełniła wszystko, co sobie zaplanujesz i żebyś była po prostu z siebie zadowolona na koniec dnia. A nieważne, czy Ci się wszystko uda, czy nie, ja i tak będę z Ciebie dumna, że podejmujesz kroki i próbujesz. Okej, chyba nie było tak źle, chyba wyszło w miarę spoko. Teraz Twoja kolej.